Wracają od trzeciego, powiedziała cicho Aniela, odkładając telefon na stół i spoglądając na męża. Cieszyła się. Naprawdę, ale wraz z tą radością nadeszło też znajome już od kilku lat uczucie ciężaru. Kuchnia, sprzątanie, pościel, planowanie posiłków. Kiedyś była to wyczekiwana wizyta rodziny, dziś coraz bardziej przypominała próbę sił, do której trzeba się psychicznie przygotować. Zbliżała się majówka, miasto tętniło specyficzną atmosferą. W sklepach więcej ludzi, telewizja huczała o korkach, a Aniela czuła, jak w niej samej rośnie lekkie napięcie. Tydzień przed przyjazdem córkę odebrała telefon i dowiedziała się, że będą od trzeciego do piątego. Powiedziała o tym mężowi, ten tylko przytaknął krótko. To dobrze, będzie miło. Dla Anieli również było to miłe, wnuki, ich drobne ciała biegające po domu, uśmiechy, śmiech, głosy pełne czułości. Wszystko to widywała zaledwie kilka razy do roku, to były bezcenne chwile, ale zaraz obok tej radości pojawiło się westchnienie. Wspomnienia zeszłorocznych świąt noworocznych jeszcze nie wyblakły. Od świtu krzątała się w kuchni, myśląc o wnukach, gotując, doglądając, nie mając nawet chwili na złapanie własnego rytmu. A jednak gdy słyszała babciu, soka, a są ciastka, zawsze odpowiadała z uśmiechem. Córka śmiała się, maluchy mają tyle energii, prawda? Tak, miały, ale czy ktoś zauważył, jak ta energia przytłacza? Cieszyła się, ale była też zmęczona. Może to właśnie było prawdziwe oblicze babcinego serca. Radość, ale też cień zmęczenia. Aniela podeszła do zamrażarki, uchyliła drzwiczki, przejrzała zawartość. Mięso, jajka, napoje gazowane, które wnuki lubiły. Czy wszystko jeszcze było? Czy trzeba coś dokupić? Sięgnęła po notes i zaczęła spisywać. Przygotować coś na obiad. Co by tu? Przypomniała sobie zeszły rok. Gotowała z zapałem, z serca. A wnuk spróbował tylko jeden kęs duszonych warzyw i powiedział: nie lubię tego. Córka wtedy spokojnie doda: nie zmuszaj go. Jak nie chce, to niech nie je. Ten moment, kiedy pałeczki zatrzymały się w pół drogi, To wspomnienie nadal bolało, ale przecież nie mogła nie przygotować. Wyciągnęła kołdry ze schowka, rozwiesiła je na balkonie. Plecy ją bolały, ale nie skarżyła się, po prostu robiła to wszystko niepytana. Chciała, by byli zadowoleni, a jednocześnie bała się. Co jeśli znów się przemęczy? Nagle przypomniała sobie jedno zdanie. Nie krępuj się. Mamo, córka powiedziała to, gdy przyjechali latem w progu. Zdejmując buty, rzuciła to od niechcenia. Zapewne chciała dobrze. Ale w sercu Anieli to zdanie utkwiło jak cierń. Nie krępuj się, ale jak to zrobić? Czy nie sprzątać pokoju, nie przygotowywać pościeli, gotować jak zawsze? Niby rozumiała, ale ciało. Ciało samo działało. Ręce szorowały kuchnię, nogi zamiatały przedpokój. Wszystko miało być perfekcyjnie i ten dodatek naprawdę może być cokolwiek, coś prostego. To cokolwiek było najgorsze, bo jeśli naprawdę mogłoby być cokolwiek, to czemu czuła się tak zagubiona? Czy wnuki zjedzą? Czy będzie im smakowało? Czy się nie zawiodą? Zamiast ułatwienia, nowe zmartwienia. Dzień przyjazdu nadszedł niespodziewanie szybko. Drzwi wejściowe otworzyły się z impetem, a dziecięcy głos rozbrzmiał po całym domu. W tamtym momencie Aniela poczuła, jak coś mięknie w jej piersi. Uśmiech pojawił się sam. Wytarła ręce w fartuch i wyszła do przedpokoju. Córka, zięć i pełne energii wnuki stali na progu. Córka powiedziała z uśmiechem: mamo, przepraszam, że tak późno i bez zapowiedzi, ale nie przejmuj się, dobrze. To zdanie znowu zadrgało w sercu Anieli, ale odpowiedziała tak, jak zawsze. Nie krępujcie się, czujcie się jak u siebie. Chciała, żeby tak właśnie było. Ale już przy pierwszym posiłku okazało się, że cokolwiek to pułapka, nie wiedziała dokładnie, o której przyjadą, więc przygotowała coś prostego. Wnuk skrzywił się i powiedział: tego nie lubię. Córka rzuciła: nie musi jeść. Jeśli nie chce, Aniela westchnęła w duchu. Przecież miało być dobrze. Na kolację postarała się bardziej. Ulubione potrawy córki, duszone warzywa dla zięcia.
Ryba w sosie miso, dla wnuków panierowane kotleciki i ziemniaki. Nawet ciasto z truskawkami kupiła specjalnie. Kilka godzin spędzonych w kuchni, by stworzyć coś wyjątkowego. Oho, snu, ale zrobiłaś tego dużo, zaśmiała się córka, robiąc zdjęcie telefonem, ale dziękuję. Nie padło, tylko pstryk. I już patrzyła w ekran, wrzucając zdjęcie na media społecznościowe. Wnuk szturchał kotleta pałeczkami. Za chrupiące, rzucił żartem. Zięć dodał: ja to lubię gotować samemu. Ale jego talerz prawie się nie zmienił. Zimne się zrobi, przypomniała Aniela, próbując stworzyć atmosferę wspólnego posiłku, ale nikt nie patrzył na siebie. Każdy zajęty, telefon, telewizja, tylko hałas z ekranu wypełniał ciszę. Córka w końcu zaczęła jeść. Wnuk jednak szybko wstał, już najedzony. Nie zmuszaj go, powiedziała córka natychmiast, jakby Aniela była zbyt nachalna, a przecież chciała tylko sprawić przyjemność. Chciała porozmawiać, wiedzieć, co lubią, a czego nie. Próbowała budować coś więcej, bo wierzyła, że tak wygląda rola matki i babci. Nagle wnuk zaczął biegać wokół stołu, rozchlapując sos i przewracając krzesło. Aniela była przerażona. Nie biegaj tu, to niebezpieczne, zawołała kilkakrotnie. Nie słuchał. Córka spojrzała na nią z lekkim grymasem. A mamo, nie przesadzaj. To tylko dziecko. Musi się trochę poruszać. Aniela zamilkła. Nie chciała krzyczeć. Tylko się bała. Porcelanowe naczynia, gorąca zupa, ostre sztućce. Wystarczyłby jeden wypadek. Ale w ich oczach wyglądała jak przewrażliwiona staruszka. Mąż, który dotąd milczał, tylko ściszył telewizor. Aniela bez słowa poszła do kuchni. Góra naczyń w zlewie, ryż przyklejony do misek. Myjąc je, poczuła ból w plecach i ramionach, co by dała za jedno Dziękuję, za było pyszne. Jedno słowo mogło podnieść ją na duchu. Zamiast tego tylko szum wody i ciężka cisza. Zaraz po śniadaniu wnuk nagle zawołał. Eee, mamo, chodźmy gdzieś. Tu jest nudno. Aniela zamarła. Nie minęła nawet doba, a już słyszała, że nudno. Córka, patrząc w ekran telefonu, odpowiedziała: możemy iść gdziekolwiek, ale pewnie wszędzie tłumy. Może gdzieś ich zabierzesz. Mamo, gdziekolwiek, znów to słowo, ale dla dziecka gdziekolwiek nigdy nie jest byle gdzie. Musi być atrakcja. W końcu padło pytanie: akwarium czy park rozrywki? Oczy wnuka rozbłysły. Odpowiedź była oczywista. Aniela westchnęła. Mąż pojechał po auto. Ona sama zaczęła przygotowania. Ryżowe kulki, termosy, przekąski, zapasowe skarpetki, czapki przeciwsłoneczne, mokre chusteczki. Już rano była wykończona. Na miejscu kolejki, sama wejściówka z paszportami kosztowała fortunę. Żar lał się z nieba. Córka z zięciem wsiedli z dziećmi do kolejki górskiej. Zaraz wrócimy, rzucili lekko. Aniela i jej mąż zostali na ławce, pilnując plecaków. Trzydzieści stopni, nawet siedząc bez ruchu. Pot lał się po plecach. Babciu, chce mi się pić, wołał wnuk. A ja chcę lody, dodała wnuczka. My pójdziemy na ten ekstremalny roller coaster. Dobrze, powiedziała córka. I znów zostali z wnukami. Do sklepu, do łazienki, potem z powrotem. Raz trzeba było biec, bo dziecko nagle zachciało siusiu. Nogi bolały. Oddech był płytki, czujne oczy, by nikt się nie zgubił, by się nie przewrócił. Niby drobiazgi, ale dla starszych ludzi to ogromny wysiłek. W drodze powrotnej wnuki spały jak kamienie na tylnym siedzeniu. Aniela spojrzała na ich spokojne twarze. Była zmęczona, ale czuła też ulgę, choć odrobinę. Mąż prowadził w ciszy. Raz westchnął głęboko, nie oczekiwała wdzięczności, ale Jedno dobrze, że byliście, mogłoby zmienić wszystko. Wrócili wieczorem, ledwie zdjęła buty. Znów ruszyła do kuchni. Przygotowała kolację. To był tylko jeden dzień, ale wydawało się, jakby trwał tydzień. Aniela wiedziała, że wizyta rodziny będzie kosztować, ale gdy spojrzała na stertę paragonów, poczuła, jak w niej wszystko opada. Obiad w restauracji rodzinnej, pięć osób, napoje, desery, dziecięce menu, ponad trzysta złotych. Sushi zawsze przekraczało trzysta, a gdy raz poszli na szwedzki stół z grillowanym mięsem, rachunek sięgnął niemal sześciuset. Przez trzy dni wydali między tysiąc a półtora tysiąca złotych tylko na jedzenie. Wesołe miasteczko. Bilety wstępu z pełnym dostępem sześćset złotych. Do tego napoje, lore, pamiątki. Kolejne pięćset. Łącznie tylko ten dzień pochłonął ponad tysiąc złotych. Kupisz mi to, babciu. A to też wnukowie prosili z błyskiem w oku. I jak tu odmówić? Przecież to dzieci, a oni dziadkowie. W domu też były zapasy, przekąski, soki, mleczka. Pralka chodziła codziennie, łazienka zużywała więcej wody. Ogrzewanie, wszystko rosło, niby tylko kilka dni, a jednak Aniela przeliczyła wszystko. Wyszło ponad dwa tysiące złotych. To bardzo dużo jak na emeryturę, można powiedzieć, nikt ich nie zmuszał, ale serce, serce babci chce, żeby dzieci powiedziały, było super u babci. Dla tej jednej myśli da się z siebie wszystko, ale prawda jest taka. Teraz muszą zaciskać pasa, oszczędzać na jedzeniu, odkładać wizyty u lekarza, przeliczać drobniaki w portfelu. Córka uśmiechnęła się. To były cudowne dni, prawda? Aniela przytaknęła z cichym uśmiechem, bo co miała powiedzieć? Pieniądze to nie wszystko, ale dla starszych ludzi bezpieczeństwo finansowe oznacza spokój. A teraz ten spokój znów się oddalił. Wtedy pralka zakończyła cykl, Aniela wzięła pranie, przeszła korytarzem, zatrzymała się. Z salonu dobiegł głos głos wnuka. Cichy, przeciągły, z lekkim znużeniem. Ej, Mamo, ja chcę już wracać. Tu jest nudno, babcia ciągle coś mówi. Wracajmy do domu. Pranie wysunęło się z rąk i upadło na podłogę. Stała nieruchomo. Może się przesłyszała. Po chwili głos córki. Wytrzymaj. Babcia się stara. Nie narzekaj tyle. Nie było w tym złości. Raczej rezygnacja, jakby mówiła, przemęcz się, potem będzie lepiej. Coś w środku Anieli powoli gasło. Nudno. Babcia marudzi. Wracać do domu. To tak widzieli jej dom? Przecież szykowała smakołyki. Wyciągała zabawki, biegała, gotowała. Starała się całym sercem. Ale może dla dziecka to wszystko było tylko ograniczeniem. Zakazy, polecenia, uważaj, nie biegaj, nie krzycz, mówiła z troską. A odbierane było jak nagana. Nie chciała już słuchać. Odeszła do łazienki, ręcznie wyprała upuszczony ręcznik. Przez chwilę nie myślała o niczym, tylko pustka, a w niej piekący ból w piersi. Jak to możliwe, że jedno zdanie potrafi złamać serce? To pa, babciu, Chandyty Trambek. Przyjedziemy znowu. Drzwi wejściowe trzasnęły. Nagle w domu zapanowała cisza. Aż zatykało uszy, jakby wszystkie dźwięki wyparowały w jednej chwili. Aniela stała przez chwilę przy przedpokoju, patrząc w stronę drzwi, nie dla kogoś. Po prostu nie mogła się ruszyć. Westchnienie uciekło jej z głębi ciała. Samo wróciła do salonu. Na stole niedopite soki, nadgryzione ciastka, poduszki na kanapie rozrzucone, jakby wciąż ktoś tam siedział. Pokój, który zwykle był schludny, teraz wyglądał jak po burzy. Może posprzątamy? Zapytał cicho mąż. Tak, odpowiedziała, ale ciało nie chciało się ruszyć. Nie chodziło o zmęczenie, raczej o to, że wszystko w niej nagle opadło. Jakby coś, co przez te dni było napięte jak struna, pękło. Jeszcze parę godzin wcześniej dom był pełen śmiechu. Dzieci, dzieci biegały, telewizor grał, wszyscy byli razem. Wtedy miała myśli, oby już sobie pojechali. Ale teraz, gdy naprawdę odjechali, pojawiło się puste miejsce między ulgą a żalem. W kuchni wlewała wodę do czajnika i znów Przypomniało jej się tamto zdanie. Tu jest nudno. Babcia tylko coś gada. Zabolało? Nadal tam było. Córka odpowiedziała może łagodnie, ale między słowami dało się wyczuć. Wytrzymaj. Babcia jest jaka jest. To bolało jeszcze bardziej. Dzięki. Mamo, naprawdę nam pomogłaś. Córka to powiedziała, ale Aniela nie mogła pozbyć się wrażenia, że zaraz potem w głowie córki padły inne słowa. Ale mama to jednak uciążliwa babcia. Sprzątała podłogę, kiedy mąż powiedział, tak cicho się zrobiło. Aniela tylko kiwnęła głową, wyłączyła odkurzacz, spojrzała przez okno, pranie wisiało na wietrze, ale wydawało się jakieś samotne i wtedy pomyślała, czy na święta też przyjadą. Zdziwiła się, że zadała to pytanie. Przecież tak się zmęczyła, a jednak w sercu znów coś się poruszyło. Tylko czy znów wytrzymają to wszystko? Zabawki zostały schowane, telewizor znów grał spokojne programy, dom wracał do normalności, ale ich ciała nie. Położę się na chwilę, mówił mąż coraz częściej. Aniela budziła się każdego dnia z bólem w kolanach, w krzyżu. Zaczęła myśleć, czy naprawdę damy radę tak co roku, bo to nie tylko radość, to obowiązek, koszty, wysiłek, rzeczy, które z wiekiem przestają być oczywiste. I wtedy przyszła wiadomość. Chcielibyśmy przyjechać na święta, może dwa noclegi będą okej. Zrobiło jej się ciężko na sercu. Jeszcze nie zdążyła odpocząć, a już nadchodziła kolejna fala. Dla córki to może tylko dwa razy w roku, ale dla nich ogromne przedsięwzięcie, transport, jedzenie, rachunki, atrakcje. Ostatnio wydali ponad dwa tysiące, a przecież niczego nie planujcie, mówiła córka, ale kiedy przyjeżdżają, trzeba mieć wszystko. I wtedy pomyślała, może pora coś zmienić, może spotkać się wiosną, kiedy nie jest zimno ani upalnie, może nocleg w pobliskim hotelu, żeby łatwiej się wszystkim żyło, może wspólne gotowanie zamiast Wszystko samemu, nie wszystko naraz, ale choć trochę, choć jeden krok w stronę równowagi. Po raz pierwszy Aniela poczuła, że może powiedzieć: nie musimy się aż tak starać. Zastanawiała się, czy zadzwonić do córki, a i szczerze porozmawiać. Bała się, że się obrazi, że się zdziwi. Choć córka ma już ponad czterdzieści lat, ona wciąż nie chciała być ciężarem, ale tym razem chciała spróbować. Muszę z tobą o czymś pogadać, ćwiczyła w myślach. Może wtedy zbudują coś nowego, prawdziwego. Spojrzała na męża, dam powie mu o wszystkim. Czuła, że on też to zrozumie, a może nawet razem znów przywitają rodzinę, ale już z większym spokojem i większą troską nie tylko o innych, ale też o siebie samych. Jeśli czytając tę historię odnalazłeś choć cząstkę siebie, nie zaprzeczaj swoim uczuciom. To nie egoizm ani słabość. To znak, że troszczysz się o siebie. I tylko wtedy, gdy dasz sobie prawo do odpoczynku, możesz dać innym prawdziwe ciepło.